Hej, tu Kinga.
Jadam.
A dzisiaj robimy ciasto jogurtowo-galaretkowe.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córeczka, dzisiaj będziemy przygotować takie specjalne ciasto dość lekkie, na bazie galaretek i jogurtu. Tu już mamy rozmieszane po dwie saszetki galaretki w około pół litrze wody.
Tak, tak. Mieszam, mieszam.
Na początku będziemy tutaj na, do naszej blaszki naleję odrobinkę galaretki, żeby się przykleiły nasze biszkopty, bo też będziemy kłaść na sam spód małe biszkopciki.
Mm, dobre.
Pomożesz mi, słoneczko? Na początku e, przygotujemy masę, zrobimy...
Folia.
Tak, tam jest odrobinę folii. Zrobimy żół, żółte.
Ach nie.
To, to, to kładź tutaj dwie, dwie łyżki. Będziemy mieszać galaretkę z jogurtem. Syp tutaj, wsyp. Nalej, nalej te dwie łyżki jogurtu do, do galaretki. Nawet może trzy. Jeszcze jedną. Wymieszaj teraz całość. Ja naleję jeszcze tutaj jedną, wiesz. O.
Ale jak mam to zrobić?
Nie, nie odrywaj, nie odrywaj, nie odrywaj, nie odrywaj.
A po co?
Tą, foli, tą folię zawinąłem tutaj, że gdyby nasza blaszka nie była to szczelna, żeby po prostu galaretka nie wypłynęła.
I tutaj też?
Tak, tu nie, tu żeby lepiej było to odciągać po prostu, całość wymieszać. Teraz trzeba tu wymieszać nasz jogurcik.
Ja chcę też.
To mieszaj, jeszcze dołożę może jedną łyżkę jogurtu tutaj. O, ale ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
Mogę spróbować, jak smakuje z jogurtem?
Będziesz mogła zaraz spróbować, jak smakuje z jogurtem.
Mogę ja.
To proszę. Wystarczy nie chlapki, ostrożnie. Odrobinkę tutaj wleję. O.
Okej, tataś.
Mniej więcej tyle. I teraz układaj.
Dobrze, tataś.
Mogę Ci pomóc?
Nie, tataś.
Tak będziemy tak równo po, równo dookoła.
Dobrze, tataś. Dobrze.
Tu mamy tak ułożone. Mówię, cieniutka warstwa galaretki pod spodem. Na razie odstawiamy to do lodówki. Sądzę, że po dziesięciu minutach to już tężeje, bo galaretkę mamy tak na granicy tężenia.
Cześć, cześć.
Więc y, widzimy się za chwileczkę. Tu już nasz spód ciasta stężał. Nasza galaretka z biszkoptami już jest w pełni mocna, więc nie ma problemu, żeby nasze biszkopty wypływały. W międzyczasie wymieszaliśmy pozostałe galaretki z jogurtem. Jest, mieszaliśmy tak mniej więcej, żeby łącznie całego, całej masy było około pół litra. Teraz będziemy dolewać nasze już powoli tężejące galaretki do naszej formy. To co, wlewamy? Na początku jeszcze dalej żółtą.
Tak, tak. Mm.
Ciasto mamy już wlane. Teraz oczywiście trzeba wstawić to do lodówki do pełnego stężenia.
Galaretka.
To tak się prezentuje gotowe nasze ciasto po stężeniu. E, tu wyszły właśnie fajne te kolory, można też je troszeczkę przemieszać. Można też zrobić upgrade, na przykład dołożyć jeszcze owoców jakichś do środka. E, na pewno jest to ciasto fajne, takie na szybko do przygotowania, w sensie szybko. Chodzi o czas stężenia, ale samo przygotowanie e, nie trwa długo. Najdłużej trwa po prostu tężenie galaretki. Jak Ci się podobało przygotowanie takiej, takiego ciasta? Podobało się?
Od zimna galaretka.
Zimno galaretka, no bo z lodówki. Widzę, że Ci się podobało. Tu już, tu już moja córka napoczęła właśnie rączkami, zaczęła wyjadać ciasto. Na pewno warto coś takiego przygotować. E, na pewno polecamy. Warto eksperymentować właśnie z tego typu ciastami, tym bardziej latem, jak jest właśnie um, taka ciepła właśnie pogoda, gdzie raczej piec niespecjalnie się chce, a to nawet jest łatwe, przyjemne, raczej nie jakieś wysokokaloryczne, pomijając cukru w galaretce. Więc na pewno polecamy. Jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne pomysły na tego typu e, łatwe, proste mm, desery, prze, przede wszystkim letnie, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. To na razie, hej, pa pa!
Papa nogą.